Wizyta w malowniczym Port Barton dobiega końca. Pakujemy nasze rzeczy i ruszamy dalej. Kierunek El Nido.
Jak sytuacja?
Ekstra?
No więc mamy 3 miejsca, zostały 2 miejsca. Co będzie dalej, zobaczymy. Już jesteśmy na full, rzeczy z tyłu, znaczy rzeczy na dachu. A my nie mamy gdzie siedzieć, a przynajmniej na pewno nie ma 3 miejsc, bo zostały 2. No i teraz jest wielkie zastanowienie się, gdzie się podziało jedno miejsce. No więc nastąpiła zmiana planów, my mamy jechać innym busem, nasz bagaż jest tam na spodzie. Mamy tam na przykład paszporty.
Yeah, just wait.
Okej, we wait. Czekamy na innego minivana, a nasze bagaże tutaj jadą. Miejmy nadzieję, że razem z nimi spotkamy się w El Nido. Ostatni siku. I lecimy. Nie odjechali? Nie odjechali? Nie, nie ruszaj fotelem. Znowu nie ma miejsca dla innej osoby. Ciekawe. Dojechaliśmy do El Nido. No. Na razie jeszcze nic nie mówię. No tak czy inaczej nasze bagaże niby jeszcze nie przyjechały, chociaż wydawało mi się, że mamy jakieś dużo postoi. Ale oni chyba mieli gdzieś więcej i po prostu ich gdzieś minęliśmy. Tak przynajmniej pan twierdzi. Miejmy nadzieję, że tak faktycznie jest, więc musimy gdzieś tutaj po prostu poczekać na nasze rzeczy. Idziemy szukać internetu, bo ciągle nie mamy hotelu, bo w trasie netu nie było. Przyjechał?
Tak!
Idziemy. Chwilę to zajmie, zanim on to rozpakuje, ale dobrze, że jest.
El Nido to jedno z najbardziej znanych miejsc na całych Filipinach. Zmierzają tu hordy turystów ze względu na wszechobecne rajskie widoki oraz bliski dystans do archipelagu Koron. Niestety ceną popularności jest fakt, że kilkutysięczne miasteczko, które podobno niedawno wyglądało jak Port Barton, obecnie jest wielkim turystycznym deptakiem pełnym klubów, restauracji i straganów, gdzie obok jednopiętrowej zabudowy nagle wyrastają wysokie luksusowe hotele, a turystów jest więcej niż lokalsów. Zmierzamy do centrum, by znaleźć hotel na jedną noc, rozeznać się w sytuacji i podjąć decyzję, co dalej.
Shisha! Była knajpa z shishą!
To.
Siebie?
Nie to.
A, okej. No. Chodźcie do środka. Czemu tak stoicie? Do środka.
We need a scooter because...
Do środka.
For four? Yeah. Okay, thank you, sir.
A pana jakie są pierwsze wrażenie? Jak pan odłoży telefon, to może pan coś powie.
No więc tak. Podróż przebiegła z przygodami, natomiast miasteczko no robi wrażenie.
Z jakimi przygodami podróż przebiegła?
No bagażowymi.
A, bagażowymi.
A potem z tym, że nie mamy hotelu i tak dalej.
Dzieci są od razu.
No ale jakoś się to wszystko udało ogarnąć na tą jedną noc. No wrażenia oczywiście zgodne z przewidywaniami, czyli takie no mocno umiarkowane, bardzo turystyczne miejsce.
Mama, daj mi sos.
Sos?
No średnio się podoba to morze, bo są dość mocne fale.
Tak.
No ale statek był.
No tak, ale...
Jutro będzie nowy dzień, wszystko obejrzymy, przyjrzymy się, zobaczymy, co tu można robić i trzeba będzie podjąć decyzję, czy stąd uciekać jakoś szybko,
Ale dobrze.
czy co tu innego robić, bo to faktycznie chyba, może nie na tym, ale wychodzi na to chyba, że faktycznie trzeba brać ten trip, jeżeli on jest warty i się stąd ewakuować, bo
W ogóle nie otwieram.
No tak jak rozmawialiśmy, no
tutaj siedzieć to.
Dlaczego ewakuować?
trzeba jutro sobie pozglądać. W piątek wycieczka i w sobotę out.
Trzeba to Coron obczaić. Jutro tak.
Gasia, a tobie się podoba?
Nie.
A co pijesz?
Tak.
A co to jest? Pokaż nam.
To jest moja kola.
To jest twoja kola? Uuu, ale masz kolkę. Dobra. Klusłaś? Nie wypluj na mnie tylko. Nie wypluj.
<laughs>
No tu mamy chicken insal, czymkolwiek jest.
Co? Ryżu chcesz? Zaraz ci tata da.
Margaritka.
Tyle zostało z jedzenia.
No nie najwięcej. O nie, na więcej.
Idziemy na cmentarz?
No.
Tak jest.
Go, go, go!
No właśnie, idziemy na cmentarz, bowiem dziś jest Wszystkich Świętych, czyli 1 listopada. Kilka lat temu, będąc na Filipinach, spotkaliśmy się z niesamowitą celebracją tego dnia. Setki ludzi biesiadowały na grobach, a pod cmentarzami wyrastały istne odpustowe miasteczka. Tutaj niestety zastała nas pustka.
Woda GoPro jest już za ciemno, wiesz?
Nie wiemy, czy to kwestia innego regionu Filipin, tego cmentarza, czy specyfiki miasteczka, w którym wszyscy pracują i nikt nie ma czasu. Na szczęście po cmentarzu znaleźliśmy małą atrakcję dla dzieci, już w naszym Bangaraju.
Idziemy szukać biura Montenegro, czyli firmy, promowej, która pływa na Koron. Dlatego, że rozważamy wyprawę tam, ale musimy mieć pełną kalkulację finansową, bo to nie będzie tanie. Nie no, więc musimy to przeanalizować, no ale żeby móc analizować, musimy znać wszystkie ceny. Tak czy inaczej, dziś zaczynamy dzień od poszukiwania właśnie biura, poszukiwania czegoś do zjedzenia. A koncepcja na potem jest taka, że bierzemy skuter i jedziemy na tak zwaną Twin Beach, czyli Nacpan. Bo tu w okolicy na skuterku to raczej tylko plażę można oglądać. Rozważamy też zmianę hotelu, no bo tam wzięliśmy na jedną noc, tak trochę na pałę. Chociaż ja optuję za tym, żeby już po prostu pozostać tutaj, gdzie jesteśmy, żeby już nie kombinować, bo ceny są zbliżone wszędzie, a ilość zachodu z spakowaniem, zmianą hotelu będzie spora, ale zobaczymy. Eddie ma jeszcze poszukać, jak znajdzie coś sensownego, to się relokujemy. Bakłażany. Kupiliśmy omleta. Omleta i dwa tosty. Kosztowało to 150. Kupiliśmy małe mleko za 40. Więc dzisiaj na śniadanie płatki i omlet z tostami.
I woda.
No i woda, tak. A wodę też kupiliśmy faktycznie. Małą za 20, ale wodę to kupiliśmy sobie doraźnie, bo w pokoju mamy wodę.
Bo ja chciałam się nauczyć.
Tak, bo Kaja chciała się napić. Idziemy jeść i zobaczymy, czy nasi wstali i czy coś postanowili więcej. Plaster żółtego zera.
Dobrze.
Jakiś mniejszy nam się trafił.
Co to znaczy mniejsze?
Bo jakiś zgarbiony jest tam bardziej.
Pytanie.
Dobra, gaje, weźcie.
My też mamy wysiąść? <laughs>
I jedziemy dalej.
Aha, tutaj taka fajna.
No odpływ jest. Wczoraj szliśmy tędy, woda się rozbijała.
Nie.
Jak miło.
Idziemy.
Nie, ja jeszcze daleko. Ale ja...
Idziemy my tam, dobra? Jak będziecie szli, to uważajcie na błota. Akcja relokacja, zmieniamy resort. Znajdujemy się teraz w innym tym Bangaraju, czyli w innej tej dzielnicy. Takiej oddalonej o jakiś kilometr od El Nido. Ale za to tutaj jest faktycznie wiocha. Tu nie ma nic. Szukamy naszego resortu, chcemy tu zostawić rzeczy, bo jeszcze wcześniej, więc raczej pokój nie będzie dostępny. I idziemy po skuter i jedziemy na Twin Beach. Taki jest nasz cel na dziś. O, to panowie coś robią ciekawego. No. Tuk-tuk serwis. Hello. Klimat świąteczny. Wszystko pięknie udekorowane. Ale patrzcie, ile jest czoła. Hello, sir. Tu będziemy mieli śniadanko. Domek będzie koło drugiej, ale nie czekamy, bierzemy skuter. Teraz odpływ. Ale widok ładny.
Ale ogólnie ładnie. Ja się cieszę, że się przenieśliśmy.
Ładnie, bardzo ładnie.
Już zaglądamy.
Jest. Bo coś tam ja
Ale pada!
A jedziemy skuterem!
Pada bardzo!
Słońce świeci, deszcz pada, o co chodzi?
No nie wiem, za chwilę będzie tęcza!
Krótki postój, bo znaleźliśmy niby piekarnię.
Nie, bo tam ja, a tam taką i taką mogę.
Dobrze, weźmy taką.
To ja
Kupiliśmy...
bardzo
Siusiu, chcesz?
Tak, tata ma, zobacz, daj.
Bardzo polecamy, ale co mam? Podejście numer 6. Bardzo polecamy tą piekarnię. Za pierwszym razem za 20 peso kupiliśmy takie wielkie, okrągłe coś, plus jeszcze dwa inne ciastka, czyli za złoty 50. Więc zjedliśmy i obkupiliśmy się, bo nie zmieniliśmy kasy i zostało nam jakieś 600 peso, czyli jakieś 50 zł. Więc nie za wiele, ale dzięki jeszcze musimy kupić wodę i jakoś dożyjemy do końca dnia i jeszcze nawet nam zostanie na jakieś danie. Zaparkowaliśmy, pod sklepem pani charge'uje 20 peso. Może można jechać dalej, ale stać nas, w końcu nie mamy pieniędzy. Idziemy. Ostatnia prosta przed Twin Beach.
A, tu jadą dalej.
A no.
Ale my tu czwórkę to nie za bardzo.
W czwórkę to nie. Sam to bym dojechał wszędzie. Rozbieg do wody.
Ała!
A kto mnie zła?
Ja ciebie trzyma.
Kolejna. Ty się nie trzymasz, idzie kolejna, uwaga.
Pogoda jest bardzo zmienna, co chwilę pada. Tam leje, na szczęście to do nas nie idzie, ale idzie do nas coś większego. Wcześniej jak się kąpaliśmy, to ze 40 minut siedzieliśmy w wodzie, póki nie przestało padać. Ja musiałem dronem szybko lądować, bo tak już zaczynało coraz mocniej, tylko go wrzuciłem pod ręczniki. Przykryłem tym naszym... O nie. Momencik. O, dobra. O, zgubiłem muszelkę Gai, ale odzyskałem. No, teraz tutaj się zbunkrowaliśmy. Tak jak mówiłem wcześniej, kasy nie wzięliśmy za dużo. Zostało nam niecałe 800 peso. Ale tutaj na szczęście zamówiliśmy sobie... Gucio chciał jajecznicę, więc ma za 150. Gaja chciała ryż z warzywami, więc wzięliśmy za drugie 150. Całkiem spoko ceny. A my zamówiliśmy sobie kalmary, bo ośmiornicy nie było, był tylko squid, czyli te takie, nie wiem jak to się nazywa. To takie małe ośmiornice, a my chcieliśmy oktopusa, ale nie było. Czekamy na jedzenie, wracamy. A potem będziemy jeszcze chcieli zahaczyć o paczkomat, chciałem powiedzieć. <laughs> Będziemy chcieli jeszcze pojechać do takiego dużego spożywczego. Musimy trochę rzeczy uzupełnić.
Myślałam, że to bankomatu.
Do bankomatu również, żeby jakąś kasę mieć, ale tamto myślę, że kartą się zapłaci.
Gdzie?
I tyle. I musimy kupić tripa na jutro i zastanowić się co dalej, bo znamy już
I wycieczka.
Chcę zrobić.
ceny i koron, a innych opcji cen nie znamy, ale nie wiemy jakie.
Jeszcze musimy zobaczyć, jaki nasz pokój jest.
A, jeszcze naszego domku nie widzieliśmy. No tak.
Jak to się tam śpi. Bo dzisiaj się spało dobrze.
No jak się śpi, to się dowie, to wam powiemy rano. O, dziś się spało.
Klimka zrobiła swoje.
Pierwszy raz mieliśmy klimę. No nie, znaczy tutaj na wyspach pierwszy raz mieliśmy klimę.
No, pierwszy raz na Filipinach mieliśmy klimę. No nie liczę tej Manili, gdzie to nie wiadomo co to było.
Nie. Ale tutaj klimka i wygodne materace i jak wieczorem ululaliśmy dzieci, to już się nie podnieśliśmy po raz pierwszy i poszliśmy też spać. <laughs> Tak jeszcze nie było, tak jeszcze nie grali.
Dlatego tak było, bo obydwoje się położyli.
Ale spało się dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Myślę, że dalej. Uważajcie. Hello.
Truskawka.
Widzisz Gajcia? Daj przodem.
Tamten. No proszę. Artykuły higieniczne tu były. Tu czyjś domek. Jestem, kochanie, idę. Nic się nie bój. Pani tylko chciała cię zaczepić. Tak miło chciała cię zaczepić. No tutaj. No. Fajna wioska, co?
No.
Taka jak faktycznie jak nietknięta cywilizacją.
To dziwne. No bo tak.
Nie zatrzymujmy się.
Zresztą wygląda, jakby prądu nie mieli. Chociaż nie, no lodówkę miała. To muszą mieć prąd. To dziwne, to muszą mieć jakoś w ziemi puszczony prąd. O, jest tam nasza droga.
Gdzie, ta?
No, szliśmy tędy. Znaczy, zaczęliśmy tędy iść.
O, właśnie, będzie zachód słońca ładny.
Uważajcie, bo latają te.
Co?
No, te muchy piaskowe czy coś. Wbijamy. Hipermarket Prince, El Nido. O! Fajniejsze niż te w Polsce.
Ogórka to nie ma żadnego. Wszystkie miękkie.
Ja dzisiaj warunka. Na ciężarówce.
Mamy piękną świąteczną iluminację, ozdoby. I nasz bunga, co ma? Oczywiście. Święta jak się masz. Taki mamy domek. Łazienkę pokażemy potem, bo teraz w użyciu. O, nawet szafa jest.
No ale już nie, stój tutaj. Stój tutaj.